Oblężenie Fortecy Piasku. W sercu spalonych słońcem wydm rozciągała się pradawna forteca, Zaharam, wykuta z czerwonego piaskowca i chroniona zaklęciami przodków. Była ostatnią twierdzą świata wolnych ludów pustyni. Na jej murach stanęła kapłanka Siran, władająca czystą magią wiatru, która przywoływała burze i prowadziła piaskowe dżiny do walki Połcię. Obok niej stali wojownicy z klanu Shar'Duun, opancerzeni w skórę skarabeuszy, z zakrzywionymi ostrzami błyszczącymi jak księżyc. Z południa nadciągała armia mroku. Khazrat, nekromanta z Doliny Popiołu, prowadził zastępy kościanych skorpionów, mumii, piaskowych smoków i zbrojnych ogarniętych klątwą nieśmiertelności. O świcie horyzont rozdarła burza czarnej magii, a niebo zrobiło się brunatne. Rozpoczęło się oblężenie. Golemy z piasku powołane przez Siran ruszyły na spotkanie cieni. Ich kroki trzęsły pustynią. W odpowiedzi Khazrat przyzwał czarne węże z popiołu, które owijały się wokół wież fortecy. Wojownicy klanu Shar'Duun zeskakiwali z murów, wirując niczym burza ostrzy. Ich zaklęte zbroje odbijały czarną magię, a każdy ich cios rozpraszał demony. Na niebie pomiędzy wichrami walczyły dwa smoki, biały smok powietrza przyzywany przez Siran i piaskowy smok cienia, sługa Khazrata. Ich ryki rozdzierały przestrzeń, a ogień i piasek wirowały w chaosie. Wreszcie Siran wspięła się na szczyt wieży wiatru i wezwała zaklęcie Matki Pustyni, starożytną moc ukrytą pod ruinami fortecy. Zaharam rozbłysła światłem, nie ogniem, lecz czystą siłą pustyni. Każde ziarnko piasku ożyło i zaczęło pożerać cienie. Khazrat krzyknął z furii, próbując przyzwać ostatnią falę nieumarłych, lecz zniknął w wirze światła, który rozpuścił jego ciało w pył. Gdy kurz opadł, pustynia zamilkła. Forteca Zaharam stała nietknięta, a jej mieszkańcy podnieśli sztandary zwycięstwa. Od tego dnia wiatr niósł ich pieśń przez wydmy. Pieśń o odwadze, piasku i świetle, które nie ugięły się przed cieniem.